Halo, hej moi drodzy, dzień doberek w niedzielę. No już prawie południe, co prawda, ale nagrywamy, bo żeście chcieli. Pisaliście mi tam pod wczorajszym odcinkiem, nagraj, nagraj, nagraj. No to nagrywamy. Tym bardziej, że dzisiaj taka fajna data, 7.11. No i do tego mamy wszystkie zdrapki siódemkowe, także no zobaczymy, zobaczymy. Draping dzisiaj, no nie powiem, że nie, bo na bogato. Dawno nie drapałem za taką kwotę. Oczywiście, jeżeli chodzi o odcinki, no bo live'y zawsze są bogate. Mamy tutaj, tak jak widzicie, playbooka, premię platynowe 7, bonusa i super siódemkę, czyli łącznie draping jest za 62 zł. Jeszcze tak korzystając w sumie z okazji, bo wczoraj zapomniałem, wielkie dzięki dla Marcina Esz za wpłatę 20 zł. Wpłacił mi, jak zobaczył moje premiery lotkowe i tak mówię, kurczaki, zapomniałem, a też po czasie to zobaczyłem, także Marcin, wielkie dzięki. <laughs> Kochani, będziemy sobie zaczynali, ale jeszcze zanim zaczniemy, chciałbym Wam o czymś też powiedzieć, bo robię taki pewien filmik i nie jest on zdrapkowy. Prawdopodobnie będę chciał zrobić z niego premierę, no bo troszeczkę czasu nad nim spędziłem, no i bardziej takiej kreatywnej duszy się we mnie urodziło, także będę wdzięczny, jak spojrzycie, bo mówię, no zdrapki to się nagrywa szybko i to leci, a czasami fajnie się oderwać od tego wszystkiego i coś więcej zobaczyć po prostu, może, nie wiem, ktoś coś sobie pomyśli przez to. Także wiecie, będę bardzo mile zaskoczony, jak będziecie ochotę mieli tam wpaść. Ale to mówię, to podejrzewam, że dzisiaj na wieczór. No mówię, będę chciał zrobić z tego premierkę, także zobaczymy. 8, 9, 4, trójeczka, piątka, dwójka i szóstka. Ok, także super 7, jak widzicie, 7 listopada nie przynosi nam wygranej, ale dalej idziemy sobie, a niech będzie ta premia 777, dawno u mnie jej nie było, naprawdę dawno. Także zobaczymy, no fajnie jakby się jakieś siódemki, kurczaki tu pojawiły. Może zdrapka by zachęciła, żeby częściej ją drapać. <laughs> Także lecimy, pozdrawiam Was moi drodzy i zobaczymy. Ok. Gra piąta. Ok, nie ma. Banany, bank, jabłko. Gra siódma. Korona, pomarańcza i gwiazda. Gra ósma. Mamy safe. Dzisiaj kurczę tak ponuro za oknem coś. Mogłem światło zapalić. Niby mamy 12 godzinę prawie, a ciemnica jak diabli.
O, moi drodzy, widzicie? Jasność nastała, a to wszystko za sprawą gremlina Ewelki. <laughs> Siedzi i podsłuchuje. Widzicie? Dzięki, Ewelka.
Trzymam kciuki.
Dzięki, Ewelka, za zapalenie światełka.
Nie ma za co.
Dobra, gra 12. No, coraz bardziej zbliżamy się do pustaka. Gra 14. Ostatnia nadzieja. I co? I nico. No szkoda. Także sami widzicie, że niestety żadnej siódemki no nie udało się znaleźć w tej premii. Kochani, co tu dalej? Co tu dalej? Playbooka to na koniec oczywiście. Kurde. Dobra, bonus. Teraz idziemy za bonusem. Tu szukamy pliku oraz siódemki. No, w końcu by się przydało znaleźć tą siódemkę. Także drapiemy. Cytryna, ananas. Kurde, już mnie zmyliła ta kawucha. Miłej niedzieli i smacznej kawusi. Dobra. Słoneczko. No, słoneczko to by się przydało, ale za oknem. Bo sami wiecie, jak to teraz jest. Typowa jesienna handra doskwiera. <laughs> Pijcie dużo herbat z imbirem, z cytryną. Żurawinę też można dowalić do tego, żeby uodparniać się, no bo mówię, sezon grypowy w pełni. Idziemy, idziemy, idziemy i czy coś wynajdziemy? No nie, sami widzicie, no kurde, znowu pusto, kurde. Idziemy dalej. Zatem platynowe 7. Dla mnie zdrapka szczęśliwa. Premierkę miałem bardzo udaną. No zobaczymy, jak teraz nam pójdzie. To drapiemy. Trofeum, wiśnie, kufer, prezent. Dalej. Naszyjnik, perfumy, pierścionek. Dalej. Biedrona, narty. Znowu mamy słońce. No to już jak jest te słońce, to niech będzie w zdrapkach. <laughs> A te słońce niech się objawi jakąś wygraną. <laughs> Dobra, auto. No zbliżamy się do końca. No na razie wygląda na to, że wszystkie zdrapki póki co są przegrane. Także no ten siódemkowy draping może okazać się totalną kaszaną.
Także moi drodzy, no ostatnia nadzieja jest już tutaj w playbooku. Playbook, błagam cię. <laughs> Książeczko, daj eno 3 dychy. <laughs> Dobra. Bo to już wiecie, jak już jest taka bida, to już człowiek chce tylko zwrot, nic więcej nie wymaga, bo inaczej będzie totalny siok. Dobra, zaczynamy i drapiemy wygrywające liczby. No i mamy tak. 4, 8, dwójeczkę oraz dwudziestkę. Dobra, także jak widzicie, mamy podrapane nasze wygrywające liczby. No i szukamy. A mamy tu 19, 15, 31, jedyneczkę, czyli blisko. I moi drodzy, czternastki nie mamy. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy szóstkę, szóstki brak. Dziewiątkę, no widzicie, blisko, ale daleko. Jedenastki brak. Szesnastki też brak. I moi drodzy, i 25. No dobra, także szafirowa siódemka, strona pierwsza z 6 pusta. Idziemy zatem dalej. Dalej idziemy do rubinowej. No, tu możemy znaleźć siódemkę albo rubina. Złoto, perfumy, lustro, jakiś worek pusty, <laughs> moneta, portfel, pierścionek, kufer, perła i, moi drodzy, i szminka. No także ta zdrapeczka też niestety pusta. Idziemy dalej do kolejnej strony. Szmaragdowa siódemka. Tu musimy znaleźć 3 razy chyba symbol. Czekajcie. Tak, 3 razy symbol 7. No. Także tu szukamy 3 siódemek. Jest jedna, druga i koniec. Idziemy dalej. Gra druga. Jest jedna siódemka. I to wszystko. Gra trzecia. Jedna siódemka. O moi drodzy, druga siódemka. Może będzie trzecia.
Ale niestety, czekajcie, bo już mi się słabo drapie. Muszę sobie szybciutko tylko z tych zdrapek ten syf wywalić. Bo sami wiecie, jak to jest. Może teraz będzie szło lepiej. Dobra. Jestem, jestem. No, także tutaj też niestety no nie ma. A szkoda, były dwie siódemki, tak ładnie się odkryły na samym początku. I mówię, o, jest nadzieja, ale niestety 7, 7. I niestety nie ma, bo jest plik. Gra piąta. Mamy siódemkę. Jedną, drugą i lustro, także brak. Gra szósta. Jedna, druga siódemka. Plik i niestety zdrapka też podkusiła. No i ostatnia gra siódma. No może w grze siódmej będą trzy siódemki. <laughs> Chyba już nie. Także jak widzicie, szmaragdowa siódemka też bez wygranej. Kochani, lecimy dalej. Już strona czwarta z sześciu. Drapiemy. Tu musimy znaleźć dwa identyczne symbole. Także mamy tu korona worek, złoto pierścionek, kufer portfel, korona. Nie ma. No ciekawy jestem tego playbooka. <laughs> Moneta lustro, gra ósma, złoto perła i gra dziewiąta, perła, zegarek. No już, kochani, przedostatnia strona, piąta z sześciu. Tu musimy znaleźć trzy identyczne symbole. Albo jak znajdziemy trzy siódemki, no to nasza wygrana mnożona razy dwa. No fajnie by było. Trzy identyczne, nie? Z pola gry danej grze, tak, no to nawet już nie drapię. A niestety dwa lustra i korona. Perfumy dzwonek, także też nie ma co już drapać. Korona róża, także też już nie ma co drapać. No, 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 nie wygląda to za dobrze, wam powiem. Chyba że zdrapeczka na koniec nas tu jakoś zaskoczy. No ale zobaczymy. Świnka podkowa.
Perła i dzwonek, także tu nie mamy nic. Moi drodzy, zdrapmy sobie już ostatnią <laughs> stronę, czyli szósta z sześciu, diamentowa siódemka. Drapiemy i nasz wygrywający symbol to worek. No właśnie, no teraz będzie to odpowiedź, czy worek będzie pełny, czy pusty. Chwila prawdy. Tu mamy szminkę, koronę, lustro, portfel, jakaś tam perła, skrzynia, czy tam kufer. No moi drodzy, moi drodzy. I chwila prawdy. No niestety tu nie mamy worka. Także już zostaje nam gra druga i tu musimy znaleźć trzy takie same kwoty. 5 zł, 300 zł, 9000 zł, 300 zł, 100 zł i 5. Także no moi drodzy, no wychodzi na to, że dzisiejszy odcinek to jest totalne dno i wodorosty na dodatek. <laughs> Także widzicie, no myślałem, że będzie fajny odcinek, ale wszystkie zdrapki są przegrane, także no szok, no co tu zrobić, sami widzicie. Siódemkowy odcinek do dupy. Nic więcej nie mam do powiedzenia, ale no, takie są realia lottowe, także wiecie, no ja wam kitu nie wciskam i nie mam zamiaru, nie będę. Nagrywam to, co jest i wstawiam to, co jest, jak jest. Moi drodzy, proszę o niepomijanie wiecie czego. I teraz ja już się będę z wami żegnał. Życzę wam oczywiście miłej niedzieli. Widzimy się na kolejnych odcinkach. No zobaczymy, jak to będzie dalej szło. Także miłego dzionka. Trzymajcie się. Pa, pa.